Witam bardzo serdecznie, tutaj ponownie ja shizoo, a to kolejny odcineczek z Metro 2033.
Хан был удивительным человеком, не похожим на других людей и даже не очень похожим на человека вообще.
Kontynuujemy z anomalią. Chan to człowiek niezwykły, ale jednocześnie typowy dla tych czasów.
Я бы скорее назвал его магом.
Przemykał pomiędzy światłem a mrokiem.
Только их не бывает.
Szukał odpowiedzi ukrytych pod gruzami. Okej, jedziemy.
Пойдем.
Pajdziom, pajdziom. Pajdziom, tam wcześniej były te potworki, o tam. Ale tam już się za Chiny nie da cofnąć. Coś tu może mamy? Nic, nic tu nie mamy. O, krew mam. O, jednak coś mamy. Nie, to brzydki wejpon. Nie da. What? Co mówiłyście, rury? Ruram, paruram. O kurde. Ten potwór jest potworny.
Ты чувствуешь?
Chyba czujesz, że nadchodzi.
Оно приближается.
To rzadka umiejętność.
Да?
Wykorzystaj ją. Nie ruszaj się.
Это редкий талант. Так пользуйся им. Замри.
Ja to przez całą grę czuję, że coś nadchodzi. O! Co? Dobra, nie ruszam się. O kurde, dobra, poleciało. Cicho.
Мы называем это аномалией. У нового мира новые болезни.
Anomaly. Pojechało sobie w lewo. What? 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 Przysmaż tych dziadów.
Страшная вещь, да? Но на самом деле она не злее, ну, скажем, огня.
Ale to nie większość na to ogień. Wszystko zależy od punktu widzenia.
Все зависит от твоего взгляда.
Zanim wydasz osąd, postaraj się zrozumieć.
Всегда старайся лучше разобраться в ситуации, прежде чем делать выводы.
Ruszajmy. Tu nie jest bezpiecznie.
Теперь пойдем. Тут небезопасно.
Pewnie tędy. Shit. Yeah, moje ulubione. Jak zwykle maska uszkodzona. Hop, hop. Hop, la, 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 la. I w którą stronę, kierowniku? No jeny, znowu coś mi tutaj buczy. I to straszne dźwięki są.
No i teraz te kurde farfocle tu lecą. Tego zdjął, tego zdjął.
Готовься. Чудовища возвращаются.
O ma, o ma. Dobra, on dobry jest. Najpierw on się niech wystrzela, a później ja. Dobra, teraz ja. Po co mam marnować amunicję? Tam, taram. No, on ich zabija. Spoko, może być taki układ. Kurde, no. Dużo ich tutaj namordowaliśmy. Ja sobie pozbieram jakieś itemki tu leżą. Aha. No, ognisko ktoś rozpalił. Nie no. Serio?
Будь наготове.
Nie ruszaj się, nie ma co się mieszać.
Вмешиваться не стоит.
Ale w co się mieszać? Kurde, idą. Idą, idą. Stary. A, to anomalia. Ale ich tam porozpierniczała, o panie. Widział pan to? Panie Czanie?
Вот так оно и происходит.
No proszę, proszę, pokaz na żywo.
Живой пример.
Się wcale tam nie patrzyłeś nawet, gdzieś głowę miałeś odkręconą, nie wiem gdzie. Ale spoko. Pomogło to nam trochę. Tędy? A ja sobie pójdę tędy i co, coś będzie złego się stanie? No nie, no znowu to bykanie. A tu?
Прыгай на дрезину. Тоннель впереди должен быть спокоен.
Dobra, wolę nie chodzić sam, bo jeszcze kurde umrę.
Мы доберемся быстро.
Znając mój talent. Drezyna? No to pomykamy drezynką. Tak jest. Gdzie tutaj jest to? A, to jest mechaniczna. Mechaniczna. Ale znowu jakaś mgła. Czy coś.
Артем, у тебя благородная и важная миссия. Но думаешь ли ты, что люди Полиса смогут помочь тебе? Или тебе просто больше не во что верить?
Tak. Ale kurde, jakie przygody, nie?
Тебе не нужно отвечать.
Miałem się udać na jakąś tam stacyjkę. O kurde.
Скоро мы прибудем на Тургеневскую, которую в народе называют проклятой.
Zawalić to. Przeklętej potwory nieustannie atakują, więc większość mieszkańców ją opuściła, pozostali nieszczęśnicy nie mają gdzie się udać.
Она почти заброшена. Все, кто мог, бежали оттуда, спасаясь от безжалостных чудовищ.
O nie, no kurde, znowu te potwory. Shit. Przeklęta.
Хан привел меня на Тургеневскую, проклятую станцию.
Chan zaprowadził mnie na przeklętą, jej nazwa nie wzięła się znikąd.
Ее жители были обречены, но боролись за выживание до последнего.
Mieszkańcy toczyli niekończącą się walkę o przetrwanie. No kurde, no. Ja bym dawno już się poddał. Znaczy, bym się przeprowadził do innej stacji.
Станцию снова атакуют. Пойдем, юноша, защитникам может понадобиться помощь.
Oczywiście potworek nas wita. Martwy to martwy, no ale... O, tu kolejny.
Хан? Сюда!
Ale się tutaj
Очередная атака?
zabunkrowali.
Да.
Zaraz, ja czegoś nie rozumiem.
Они прорвали внешнюю оборону.
Światło?
Тут все, кто выжил.
Gaz maski?
Не надеюсь уже дожить до завтра.
Nie ma.
Откуда ползут чудовища?
Gdzieś dziecko płacze, a może one są tutaj jakoś w schodach ukryte?
Как обычно. Из левого туннеля.
Ci ludzie są ukryci w schodach.
И из перехода тоже.
Jakoś tam stamtąd dźwięk dobiega.
Вы что, не взорвали тоннель, как я говорил?
O proszę.
Мы отправили туда группу саперов, но они не вернулись. И взрыва не было. А больше нам некого послать.
Ты хочешь их увести без станции, так? С этой станцией судьба еще более безжалостна.
Tak jest.
Мы должны помочь. Найди останки саперной группы. У них должна быть взрывчатка.
No i się w lewego tunelu i natychmiast uciekaj, wybuch będzie potężny.
Зайди в левый тоннель так далеко, как сможешь.
O kurde.
Установи мину и беги назад.
Dobra.
Что касается перехода, его уже пытались обрушить, но упыри, похоже, прорыли себе путь.
Dobra. Pewnie będą jakieś stworki, potworki. O, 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 o.
Там где-то есть гермоворота. Постарайся закрыть их или взорвать.
O, yeah.
Я останусь с уцелевшими.
Mniamuśnie, przepysznie.
Если тварей окажется слишком много, замани их на нашу позицию.
Jeśli potworów będzie zbyt dużo, postaraj się zwabić w naszym kierunku. Okej, to wszystko jasne. Zaraz będą pewnie atakowały, znając żyćko. Tu są o kurde. Puszeczki. Siema ziomuś, ja tutaj mam misję do zrobienia. Pam, param. Rom, pom, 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 rom, pom. O, gaz maskę. Gaz maskę. Gaz mask. Gdzie ja tutaj mam coś do zrobienia tak w ogóle? Aha, tutaj. O, siema. Dobra, nara. Aha. O, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Biegnę do moich ziomków, biegnę do moich ziomków. Macie jakiś gaz maskę na zapasie, na zbyciu, chłopaki? No fuck. Dobra, idę tam dalej. Boicie się ognia? Słyszałem, że boisz się ognia. Oż ty śmieciu.
Tego nie. Z czego ich tu... No kurde, gdzie ten Kałasznikow? Jest. Tu pod czwórką mam Kałasznikowa. I tutaj prosto muszę iść. No, przydałaby się gazmaska. Nowa. No to wabimy je tam. Za mną, za mną, koledzy. No za mną idą. Dobra. Czwórka, czwórka. Nie, trójka. Trójka, czwórka, piątka, dziesiątka. Teraz gdzie tutaj? Okej. Oż wy kurwy. Spierdalam. Nie. Nie. Nie, no kurde, zmęczył się czy co? No. Fuck off. Fuck you, bitch. Gdzie z tym muszę iść? No nie, gdzieś tam. Fuck. Trójkę muszę od razu po M wyciągać. Oh no. Och no. Dlaczego ja to sam muszę robić? Fuck. Dawać mi ich. Ktoś zamawiał potworka powiększonego? I gdzie tutaj? Oż ty kurwa! Paskudo, ja pierdolę. Zawał. O nie, no kurwa wypierdalać. No nie! To kurwa parszywe. Spierdalaj, mendo jebana. Gdzie? No gdzie? Uhuhuhuhu. Jebnie. Coś chyba jebnie.
O panie. Ale spierdzielnęło. I co teraz? Powrót do ziomeczków. Zapewne. O, są.
Большая за маленькую...
A, kto mi tutaj granata? A, pułapka była.
Я нужен здесь. Тоннели обрушились.
Spoko.
Если ты все еще собираешься в полис, тебе придется идти в обход.
No ma.
Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. А потом придется идти через станции, принадлежащие или красным, или фашистам.
Do mnie mów.
Пойдем.
Ja pierdzielę, tyle roboty sam wykonałem.
Кузнецкий мост — независимая станция. На ней у тебя не возникнет сложностей.
What?
Другое дело коммунисты. Они там строят прекрасный новый мир, но старыми методами. Все прелести государства строгого режима налицо.
Straszne.
На Кузнецком мосту разыщи моего знакомого, Андрея, мастера.
Cmentarz jakiś.
Скажи, что от меня. Он тебе поможет.
On ciebie pomoże.
Храм надежды. Даже в нынешние времена мы не можем избавиться от вещей, которые делают нас людьми.
Aha. Wszędzie są portrety jednego typka. A, tutaj są różne. No ale głównie, kurde, jest jednego typka. Co on tu? A, on zna jakiś sekrecik. Pewnie. A tu? Ja tam wolę nie iść. To jest pewnie to samo, no. To jest to samo. O proszę, jaki znawca.
Помни, все зависит от тебя и только от тебя. До встречи, Артем.
Nie no.
Удачи тебе.
Fuck. Znowu sam. Okej. Arsenał.
Кузнецкий мост был необычной станцией.
Na stacji Arsenał wyprodukowano większość broni w metrze.
Он весь состоял из мастерских. Тут собирали большую часть оружия, обращавшегося в metro.
Powyżej mieściła się fabryka broni. Gdy spadły atomówki, wielu pracowników osiedliło się właśnie tutaj.
Я искал Андрея, мастера, но он нашел меня первым.
Szukałem Andrzeja, Kowala, lecz to on znalazł mnie pierwszy. Zobaczymy jeszcze tutaj. Artim, Artim. Przegrzebuje się przez jakieś syfy. No i oczywiście czaszka. Trochę wysoko.
Hopla. Tu nas nie przydusi nas ten coś tu. A tu? O, nie, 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 nie. O nie. Tak myślałem. No ale dobra. No ale dobra, Artim jest twardy. O, ja chciałem się tylko rozejrzeć, wyjrzeć. Po co tu kolce? Aha, no tak. To metro. 2033. Stój.
Стой! Кто идет?
Pierdo, pierdo, pierdo.
Не двигаться!
Эй, расслабься, это человек. Выключи свет.
Człowiek, no a kto?
Ну да, выглядишь ты по-человечески. Это главное. Давай, заваливай. Это свободная станция.
Open these fucking doors. Thanks. Nie podpalać.
Но ты поосторожнее тут. Станция у нас, конечно, свободная, но красные за нами приглядывают. Повсюду их агенты. Это не паранойя, парень, а осторожность.
Okej.
Так что держись поскромнее, понял?
Okej, okej. Okidoki.
Просто дружеский совет. Внимание!
Przyjacielska rada.
На станции проводится проверка документов.
A, to mniemanie to znaczy uwaga.
Всем пройти к месту своей прописки.
Zawsze się zastanawiałem, co znaczy mniemanie.
Помогайте правоохранительным органам выполнять их работу.
Да хватит, отстаньте, противные, я не такой.
Twarzą do ściany.
Заткни хлебало! Готовься к досмотру!
O, jestem.
Так, а ты кто? Напарник? Он рыжий клоун, а ты белый? Ты тоже арестован.
Ладно, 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 только без рук. Я сам пойду.
Стой, стрелять буду!
Беги!
Ах ты дрянь!
No to lecimy.
Я их прикончу!
За мной, парень!
Хватайте ублюдков!
O, spryciarz.
Вперед, быстрей!
Shift, aby szybciej uciec. No to trzymam shifta, no. Nie ma czasu na zbieranie ammo. Wow, fuck, wow, fuck, wow, fuck. Strzelają do kaczek. No to lecę, no. Moja wina, że jestem taki wolny. Ja już, kurde, był dawno gdzieś tam. Nie wiem gdzie. Co z lewej? A, tutaj, dobra. A, ledwo żyję.
Туда!
No nie.
Niedobrze.
Я не верю в Бога. Но в тот день за меня больше некому было вступиться.
Ja na tym świecie... Jeśli na tym świecie nadal istnieje Bóg, tego dnia czuwał nade mną, uratował mnie przyjaciel Chana Andrzej Kowal.
И меня спасли. Друг Ханы, Андрей Мастер. Только он смог помочь мне выбраться с этой станции.
Okazało się, że dzięki niemu wydostanę się ze stacji komunistów.
Проблема в том, что единственный путь проходит через линию фронта между красными и фашистами. Тебе потребуется маскировка. Возьми этот комбинезон, натянешь поверх одежды. Красные сейчас вербуют добровольцев, чтобы штурмовать фашистские укрепления. Как только наберут полный состав пушечного мяса, сразу отправят его на передовую. Можешь поехать на этом поезде зайцем. Не в первом классе, конечно, но и платить кровью не придется. Как только поезд минует блокпосты, ты свободен.
Aha. No więc następna podróż pociągiem pierwszej klasy odbędzie się w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie tego odcineczka. No, robi się tak trochę dziwnie. Ludzie tutaj zaczynają odgrywać coraz większą rolę. O, na tej gitarce już sobie nie pogram. Szkoda. O, bum, bum, bum. Tak sobie oglądam tutaj to wszystko. O, oho, oho. Żadnej broni nie mam. A tutaj są bronie. Dobra. A to co? Dobra, to wezmę. Niech będzie to. Dobra. A więc do następnego odcinka. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Pa, pa.